Stawowe, mięśniowe i reumatyczne.
I działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. I tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak kręgosłup?
Znakomicie, bo wziąłem Opokan Max.
Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Znowu złapał cię skurcz mięśni? Odczuwasz drętwienie i mrowienie kończyn? Może brakuje ci magnezu? Pozbądź się skurczy. Sięgnij po Zdrovit Skurcz Senior. Preparat zawiera magnez, niezbędny dla prawidłowej pracy mięśni, potas dla utrzymania prawidłowego ciśnienia oraz ekstrakt z głogu wspomagający krążenie krwi. Zdrovit Skurcz Senior to preparat magnezowy stworzony z myślą o potrzebach seniorów. Zdrovit Skurcz Senior i niech skurcz cię nie ogranicza.
Czasem moje nogi i mięśnie nie wytrzymywały tempa. Kończyło się uciążliwymi skurczami nie tylko w dzień, ale też w nocy. I to uczucie ciężkości nóg. Polecono mi Zdrovit Skurcz Plus, bo to jedyny preparat, który oprócz wysokiej dawki magnezu na prawidłową pracę mięśni dodatkowo zawiera ruszczyk na lekkie nogi i krążenie. Zdrovit Skurcz Plus to jedyny produkt, po którym nie mam skurczów. Zdrovit Skurcz, marka numer jeden na skurcze.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Dla wszystkich, którym upały odbierają energię i dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer jeden wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. Trzy owocowe smaki i tylko dwadzieścia kalorii w butelce. Litorsal, poczuj moc nawodnienia.
Przez te przebarwienia na paznokciach no, wstydziłem się chodzić boso.
Skóra przy paznokciu była zrogowaciała. Musiałam zrezygnować z noszenia sandałów.
Moje paznokcie były kruche i łamliwe.
Infekcje grzybicze paznokci to powszechny problem, dlatego powstał Mykofast. Mykofast dzięki zawartym składnikom już po dwudziestu sekundach walczy z infekcją grzybiczą.
Mykofast. Przywróć zdrowie swoim paznokciom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.